Tylko jedną nadzieję, jakiej osoby nie będzie. Takiego strasznego chłopaka, który odstrasza dzieci z placu zabaw i bije ludzi. Masakra. Oh, masakra. Ach, dlatego wolę chodzić na plac zabaw z moją siostrą. Ale jej dzisiaj nie ma w domu, więc no cóż, muszę iść sama, może spotkam kogoś ze znajomych. O. Aha. A pan Janusz tam idzie. O, Janusz jest straszny. O. Buju, buju. Pohuśtała się chwilę. A, ta syrena jest straszna. Czemu w naszym mieście muszą być takie straszne syreny? Widzowie, u mnie... Fu, gościu, ogarnij się. Przepraszam. Nie, tylko nie na plac zabaw, proszę. Widzowie, bo ja sobie wymyśliłam, może to jest Rosja, ale udawajmy, że to jest takie stare miasto w Polsce. Ja sobie tak wymyśliłam, okej? Obiecuję wam, będzie z tego seria, jeżeli wam się ten odcinek spodoba. Czemu pan Janusz musiał tu wejść? Słuchajcie, to jest Janusz. Jest pijany. Wymiotuje. Znaczy takie dźwięki wydaje, jakby wymiotował. No i trochę się go... Znaczy on nie krzywdzi na szczęście, bo jest taki jeden gościu w tej grze, który krzywdzi. Ale on nie krzywdzi. Pan Janusz jest dobry, ale no... dziwny. I boję się go troszeczkę. O nie. Słyszycie to, widzowie? Boże, co to za osoba to robiła? Jestem ciekawa, czy osoba, która to robiła, rzeczywiście w Rosji to taki człowiek jest. Pozdrawiam, jeżeli... O, sklepik, ale zamknięty, bo dzisiaj jest. Widzowie, jaki jest dzień u was? U mnie jest wtorek. Dobra, niestety z was tu zabaw nic nie wyszło. Ale jestem, może jestem mała, mam 6 lat. Ale rodzice mi pozwalają chodzić już samej po mieście. Znam to miasto, bo z siostrą chodziłam kilka razy. Lody! Widzowie, wiecie co? Ja chyba... Nie, dobra, w sumie... Nie, ja mam pieniądze w kieszeni. Myślałam, że nie mam, bo faktycznie sobie biorę zawsze, jak idę na miasto albo na plac zabaw. Ej, no chwila, to trochę ostrożnie. A, jeżdżą, czemu one tyłem jeżdżą, widzowie, co to straszne. Wow, lody tutaj są, ale fajnie. Uwielbiam tę putkę. Widzowie, ja powiem wam, to miasto jest takie realistic. To jest prawdziwa kopia. Od 10 do 20. <laughs> Dzień dobry, ja bym poprosiła...
Sobie, które byście lody wybrali z tych na dole tutaj, widzicie, w tej, o. Możecie napisać jeden, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, takie tam. Albo z tych. Niam. Co wiesz, mi ślinka leci, kiedy to widzę. Ja bym... Czekajcie, to jest truskawka. Prosiłabym tego loda włoskiego z truskawkową polewą. Jaki smak? Gałki, śmietana. Dobrze, widzę, ja kocham lody śmietankowe włoskie. Są boskie. Dziękuję. Tak na niby już sobie tam wzięła, zjadła. Dzień dobry. Dzień dobry, Zosiu, co tutaj robisz? No, jestem już swobodna, chodzę po mieście. Dobrze, tylko wiesz, na kogo masz uważać. O matko, ona się obróciła. Tak, wiem, wiem. Dobrze, do widzenia, do widzenia. O, uwielbiam te panie, chociaż gadają cały czas na ławce, nic nie robią, ale fajne są. Czemu one nie mają życia, widzowie? Wiecie? Widzowie, umiecie ten język? To jest chyba rosyjski albo ukraiński, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ja tego sklepiku tu nie widziałam, bo ja tu nie chodzę za bardzo. Tu mieszka Sebek, czyli ten, o którym wam mówiłam, ten chłopak, który otrasza dzieci placu zabaw. Otrasza, powiedziałam w ogóle. Odstrasza dzieci. Nawet te gołębie wydają prawdziwe dźwięki, są prawdziwe. Wow. Brawo dla tego, kto to stworzył. Nie wiem, po co to... <gasps> Nie słyszałam, że tu remont jest. Nie wiedziałam. O Jezus, no. Widzowie, tam stoi Sebek, jego wielka ekipa. Może lepiej się oddalę? Ej, on ma coś z głową trochę. Laguje. Wybaczcie, troszeczkę mi gra laguje. Ale no przeżyję. Nie wiem, czy ja chcę tu być. Bo skoro to jest Sebek jest, to niezbyt, bo ja się go tak boję. Teraz prawie mnie walnął, ale moja siostra jest bardzo, wiecie, jest starsza. No.
12 czy tam 12, dajmy jej wiek 12 lat. No i ona mnie broni przed nim. I to doceniam. I czemu tu idziesz szybciej, a tam wolniej? Nie wiem. Nie wiem. O nie, tam drugi Janusz. Pan Janusz się umiał teleportować. Dzień dobry. Po raz kolejny. A nie, to inna pani. Dzień dobry, Zosiu. Wszyscy mnie tu znają, jestem sławna. <laughs> No dobrze, może na razie sobie widzowie pójdźmy. O, pokażę wam. Widzę, że tutaj pana sprzątacza nie ma. Może go spotkamy. O, Uwu tutaj stoi. Hej, Uwu. Nie znam cię, ale powiem ci hej. <laughs> Widzowie, o, jest pan sprzątacz. Tylko że... Boże święty. Widzowie, co to za błędy po prostu w tej grze. Ludzie przejechani są. Dzień dobry, pani. Można chyba na A na imię, mi się wydaje. No nazwę cię... To będzie pan Mietek. <laughs> Okej, to jest Mietek. To jest poczta. Muzyczka jest. Widzicie, to jest flaga rosyjska. To jest na pewno... Ja na początku myślałam, że to jest symulator życia w Ukrainie. A widzicie, co się okazało, że jednak Rosja. Widzowie, nawet powiem wam,
Это первый человек в мире, который
zrobię zakupy.
она
<laughs> Kiedyś chciałam tym gołębie nakarmić, ale nie mogę niestety. Nie ma takiej... Czekajcie, bo mi gra zawiesi. Nie ma. Chleb. Oj, to jest jakby sebek, ale taki miły, miłej wersji. A pan coś tu się zawiesił, widzę. Wow, wow, wow. Dzień dobry, ja płacę. Ja płacę. Dobrze, co kupujesz? To, to i to. Okej, jeszcze coś? W sumie jeszcze chwila, jeszcze coś sprawdzę. Widzowie, czemu nie mogę chipsów wziąć? Łeb. A tu <laughs> to jest takie prawdziwe, no nie? <laughs> Zdjęcie ktoś kleił. Tylko tyle. Dobrze. Jak to się mówi po rosyjsku dolary? Czekajcie, sprawdzę, bo to jest cena chyba, nie? Nie wiem, ileś tam 30 zł. <laughs> Dobrze, dziękuję, do widzenia. 0 psów i 0 papierosów. Okej, rozumiem się. Dzień dobry, panie Mietku. Dzień dobry, Zosiu. Boże, jestem idealnej wysokości pana. Widzowie, no sorry, no nie da się zmniejszyć postaci. Jedynie w takich roleplay grach to można, ale w tej nie da się. Co to jest? Widzowie, coś może przetłumaczy?
Zanim pytajcie, w co ja gram. Spodobała mi się ta gra. To jest takie realistyczne. Tu mamy, widzę, aptekę. A nie potrzebuję. Do apteki na razie. No i powiem wam, o co chodzi z tym tatą i z tą mamą, co tam mówiłam na początku. No mama Zosi jest troszeczkę taka, no, troszeczkę chora. Pracuje ciężko, czasami, no, ta Zośka, mówię na nią Zośka, bo tak wiecie. Zosia właśnie próbuje pomóc mamie, mówi: mamo, zrobię to dla ciebie, mamo, zostaw to, ja to mogę zrobić. No, mama no, poświęca się dla dzieci. A tata był pijany, mama mu kazała puścić dom, bo bił tą mamę, no nie? Więc kazała mu puścić dom. No i widzowie, zresztą nie powiem wam. Ciekawa jestem, czy jest dalej pijany, czy już się ogarnął w końcu. Miał to głęboko w sumie gdzieś. Naprawdę był taki pijany. Widzowie teraz... Ktoś mi tutaj podsunął fantastyczny pomysł w tej grze. Nie ktoś, że grasz, tylko bot. Jak myślicie, o co mi chodzi, możecie pisać w komentarzach. Dobra, może lepiej wrócę do domu. Tylko mam jedną uwagę do tej gry, twórco. I tak przecież nie zrozumiesz. Chyba że jakoś dasz radę. Możesz zrobić tryb dzień i noc. Bo to było takie ciekawe, takie realistyczne życie. I też godzinę mógłby zrobić. Chyba że wróci cały czas dzień jest. <laughs> No to super w ogóle. O! Akurat widzicie, trafiłam. Widzowie, nie pokazuję wam całego miasta, bo to jest mega wielka mapa. Pan Janusz znowu, matko boska. Pokażę wam w sumie szkołę. Zosia tu chodzi. Znaczy będzie chodzić, bo jeszcze nie chodzi. No czekajcie, ile lat się chodzi do szkoły? To od 7, nie? Mi się tak się wydaje, że od 7, czy tam od 6, nie wiem. Cześć. I patrz, on jest idealny. W ogóle on kiedyś coś gada. To jest chyba ten... Jak to się nazywa? Przeciwpożarowy... Alarm przeciwpożarowy, o. Ja wejdę. <laughs> Jakie płaszcze! Matko, wygląda to jak ręczniki. Wow, ale się tutaj drą w tej szkole. Zosia, znaczy Boże, mylę mi się. Amelka, przeżyjesz to? W ogóle przepraszam, widzowie, przed chwilą powiedziałam Zosia na Amelkę, sorry, po prostu za dużo mówię razy Zosia i pomyliło mi się, będą mi się mylić, więc przepraszam. Wiecie co, widzowie, zrobię?
Kogoś tam widziałam znanego. Widzowie, nie proszę, nie wkurzajcie się, że ja gram w tą grę. No. Widzowie, czy to jest Putin? Ej, to mnie teraz zaciekawiło. W sumie chyba taką ma twarz. Ja to zaraz mamie pokażę. <laughs> No. To będzie Grzesiek, ten tutaj mały. No przesuń się, Grzesiek. Matko Janusz. To on ma coś na A chyba na imię, ale ja go nazywam Janusz. Widzieliście Sepka, widzieliście wszystkich, które znam. Oj, widzowie, czekajcie, mi się bateria ładuje. Czekajcie. Tylko podłączę komputer, bo jestem tutaj na łóżeczku, mam biureczko blisko, ładowareczkę mam. O. Dobra, o Jezus, Jezus, to tu się tak kamera świrujesz. Ła, dobra. No, dobra, już widzowie, już idę. To oj, przepraszam was, żeby nie było za głośno, po co? No. Widzowie, powiem wam, ciekawa gra. Podoba mi się, że taka realistyczna jest. No i widzowie, niedługo będę robiła, niedługo chyba stworzę taki kanał, gdzie będę robiła takie właśnie gry z papieru, że wiecie, cały budynek. Zresztą wytłumaczę wam to wszystko, ale kiedy indziej. Oj, nie ten blok. Melka, to lepiej się naucz, jakie bloki masz. Tu ewidentnie babka pisze. <laughs> Ewidentnie babka pisze. No. Coś jedzie do domu. No, a ja bym chciała się z wami pożegnać, moi kochani widzowie. Nawet się Syrena z wami pożegna. Ja bardzo się cieszę, że w ogóle chciałam wam podziękować za 20 subskrypcji, bo naprawdę to był mój cel, żeby wbić je. To ja, co prawda, do wakacji chciałam, żeby je wbić w czasie wakacji, ale się nie udało. Ale chociaż udało nam się wbić w tym roku i widzowie, naprawdę kocham was za to. Jesteście po prostu najlepsi. Widzowie, jeżeli chcecie, to wam dam link tej gry w opisie.
Tymczasem życzę wam miłego dnia, tam nocy, wieczoru czy ranka. I życzę wam też powodzenia w szkole, bo to rozpoczęto to już takie... Już się rozpoczął rok szkolny, już chyba jakieś 2 tygodnie już trwa. Więc życzę wam powodzenia. Ja na razie jeszcze nie mam żadnych kartkówek ani sprawdzianów, na szczęście. No. No, to tutaj, zobaczcie jeszcze w ogóle. Mogę pić. Tu mogę jeść? A, to może taki słonecznik jest, bo mój ma taki słonecznik je. <laughs> Przepraszam widzowie, chciałam po prostu skopiować dźwięk z gry, jak jadła chleb. <laughs> Ja nie umiem, przepraszam, wiem, troszeczkę tak chrumkam, jak świnka. Ej, no spokojnie tam, sąsiedzi. Myślę, że w grze, dobra Zośka, to lepiej do tego mieszkania wpuszczać. A to winda, dobra. Mogę ją jakoś zatrzymać? Tutaj, przepraszam, jest taki hałas. No, tu będzie lepiej. No, więc widzowie, żegnam się z wami. Oczywiście, jeżeli wam się ten odcinek spodoba, to jutro, albo pojutrze, albo po prostu już niedługo obiecuję... O matko. Przepraszam was, widzowie. Obiecuję, że zrobię film. Kolejny odcinek z tej serii. Aha, bo ktoś tu jest, bo słyszę, że chleb ktoś je. Ale jasno spada. No więc widzowie, żegnajcie. Życzę wam wszystkiego dobrego. Uważajcie na stepka w tej grze, czyli tego z czapeczką. No więc żegnajcie. Pa, pa.